Siemaneczko, tradycyjnie kontynuujemy przygodę z Temporal Forces i tradycyjnie następne wjeżdżają cztery takie małe blisterki po jednym paku. No i co? Zobaczymy, czy coś tu będzie. Zaczniemy może od tych potrójnych. Ostatnio tutaj to też tak. No wiadomo, to trzeba mieć farta. To jest tylko jeden boosterek, więc szału tutaj nie ma. Ten jest akurat z Iron Leavesem. I zobaczmy, czy te promki są, czy to są takie oszukane promki, bo... A, jeszcze jest moneta. Co to jest w ogóle? Paumi czy Paumo? Chyba Paumi. Ja tam nie poznaję tych. Dobra. I zobaczmy. Kodzik oczywiście jeszcze. Kodzik. Tutaj macie raz. I co my tu mamy? No. I to jest taka właśnie Obsidian Flames w ogóle. Te są zwykłe. Jedynie tylko ten Togekiss, bo ma Cosmo Holo do kolekcji jakby. Ok, czyli tutaj nic specjalnego, damy to tu. Zbieracie w ogóle te takie, żeby mieć tylko tą wersję holo, bo te dwie karty to są zwykłe karty. Się w ogóle nie opłaca. Ten kosztuje 20 na przykład 5 zł, a ten kosztuje na przykład 19,50. Tutaj jeszcze jest karta promo. No już kupiłem do kolekcji, ale jakby co, to się tych trzy paków nie opłaca, nie wiem. Dajcie znać, czy wy to kupujecie, czy nie. Tak samo tutaj, o. To jest kod. No, to są zwykłe z deku. A te akurat są z Paldei. No właśnie tak, bo to jest ten Baxcalibur, który ma tą wersję taką Cosmo Holo. Nie wiem, czy wy w ogóle się napalacie na te różne takie wersje holo. Chyba ogólnie nie. No ale dobra, już kupiłem. Dobra, tego dam tutaj. Dużo bardziej się opłaca kupić właśnie to, bo tutaj jest promka, a promki jak się zbiera, no to się zbiera, nie? Wszystkie. Więc to się już opłaca. No i wiadomo, 20 zł jest 5 zł tańsze od tamtego. To moim zdaniem, jakbym miał wybierać, to tylko te. Tutaj kodzik. Wszystkie w ogóle żetony są takie same. Pirania. Pirania wersji Cosmo Holo jako promka. No ładnie wygląda. Później sobie porównam z tym artem z deku. Patrzcie w ogóle, same Iron Leavesy, a tutaj? Nie, tu się wyróżnił. No i tutaj jest czwarty do kolekcji.
Rwij. Tutaj jest akurat Iron Crown. Szkoda, chyba łatwiej zeskanować, nie? QR-a. Bo raczej nikt tego nie przepisuje. I tutaj promka Bellibolta. No w rzeczywistości się bardziej... A nie, jest dobra, złapało. Się tak jakoś fajnie świeci. Dobra, nie przedłużam. Lecimy. Dobra, no to skoro ten jest sam, to zaczynamy od tego. Te małe paczki to tylko raz mi oddały z Paldei. Akurat to były te trzy paki, tam dwa alt arty, te specjale trafiłem, a tak to chyba już ogólnie nic. Totodile, Deerling i Pidove. O, jakieś nowe karty. Pineco, Beheeyem? Kurczę, ale nazwy. Ancient Booster, Rapidash. A jakbym pierwszy raz w ogóle te karty widział? Minccino, Skitty, o Skitty, dobra, Skitty już kojarzę. I Iron Thorns w wersji Holo. I jeszcze jeden kodzik. Dobra, zobaczmy teraz Togekissa. A, w ogóle od tego dodatku już nie będzie Build and Battle. Build and Battle skończyły się na Paradoksie, więc tutaj już nie będzie odcinka, ale są te małe, pre-release'owe paczki z dekami, więc tam trzeba szukać tych promek. Więc chyba po prostu taki pseudo Build and Battle się zrobi z albumem. Future Booster Energy, Iron Treads i Miraidon w wersji Holo. I jeszcze kodzik, czyli ten Togekiss tak samo nic nie oddał. Dobra, zobaczmy Baxcalibura. Elgyem chyba Meltan, Nuzleaf, Minccino i Cetin Scorch, Buddy Buddy, Iron Treads, Ponyta. O, jaki ładny arcik, tego nie miałem jeszcze. I Brambleghast, to dwa rewersy i Melmetal na holówce. No i patrzcie, ostatnio też było nic. Czy ostatni booster uratuje ten odcinek? Carvanha, dajesz.
Dobra. Hunter. O, jaki fajny arcik. Tego też nie miałem. Pikachu. Gastly. Też fajny. LGM. LGM. Kurde, ciężko. Rosa. Niech będzie, że róża. Keldeo. Iron Jugulis. Lickilicky. O, pierwszy reverse. Tego nie miałem. I Iron Treads drugi reverse. I Incineroar EX. Niestety powtórka. Ale jeden marny dropik uratował ten odcinek. W tym materiale to tyle. Dzięki za uwagę. Siemano!